This ain't nothing but a summer jam. Bronze skin and cinnamon tans. Whoa. This ain't nothing but a summer jam. We're gonna party as much as we can. Hey.
Łoż jak ja to kurwa pierdolę. Znowu muszę zapierdalać z questami. Gonzales, ty zajebany bambusie, czy zarezerwowałeś nam pokój w hotelu? Jasna sprawa, Buryzenku, ale widzę, że nie jesteś w najlepszym nastroju. Co się stało się? Dowiedziałem się paru ciekawych rzeczy, no i dostałem zadania od Gejronda, ale wszystko wam opowiem w naszym pokoju. Zaprowadzę cię tam. Ja pierdolę, ty posrany zjebany matole i synu francowatego kozła, nie przeoczyłeś, że w najlepszym pokoju w tej dziurze są tylko dwa łóżka? No co to za problem? Ja będę spał z kornem, a ty, a no to mamy problem. A żebyś kurwa wiedział, za karę powinienem ci kazać spać z wrzodem, ale mam lepszy pomysł. O hehe Buryzenku, będziemy spali razem, znowu będzie tak jak pod kondonem, moja najlepsza noc muohaha. Ja pierdolę wrzód, skąd ty wytrzasnąłeś te zjebane spodnie rodem spod kondona? A no właśnie, bo kiedy w szesnastym albo siedemnastym odcinku prawdziwej historii kontynuacji alternatywnej opuszczałem obóz, to zostawiłem spodnie i przywdziałem szaty zamaskowanego gwałciciela. Teraz jak tutaj wróciłem, zobaczyłem, że wszystko inne rozkradli, a moje spodnie zostawili. Ło kurwa, poruszająca historia. No dobra, ale pierdolić to. Nasze zadanie jest proste jak pała pawiana. Mamy iść do ruin klozetu przeznaczenia i zbadać je. Podobno dochodzą z nich jakieś niepokojące dźwięki. Aha, no to świetnie, bo bałem się, że nasz Gejrond będzie chciał nas wykorzystać w nieco inny sposób, taki jak na przykład sugeruje jego imię hehe. Teraz tylko pozostaje podział na pary w kwestii spania. Kurwa debilu, zaraz ja cię podzielę na dwie części. No dobra Buryzenku, to ja śpię z tobą. Chyba cię pojebało, jeszcze bardziej niż zwykle. Pist, to tyle w kwestii spania haha. Yo panowie, jak tam po nocy? A weź spierdalaj, popcorn tak nakurwiał smrodami, że myślałem, że się zjebie z wyra. Haha, co, ja tam nic nie czułem hehe, a zresztą jak ci się nie podobało, to mogłeś spać z wrzodem na podłodze. Ej no właśnie Bury Zenku, co to miało być, ja tutaj grzecznie ci chciałem, no tego no, o wiem, ogrzać łoże, a ty mnie tak perfidnie potraktowałeś. Wrzód, ty to nie marudź na burego Zenka, bo jak popcorn w nocy wstał się odlać i się o ciebie potknął, to myślałem, że go nie zdołamy z Zenkiem powstrzymać przed wyjebaniem cię za drzwi. A no to jak tak to spoko.
Kurwa zamknijcie ryje, bo chcę was wprowadzić w plan. A więc tak, idziemy tam w to miejsce co nam polecił Gejrond. Oglądamy to coś lub kogoś. I jeśli będzie chciało rozmawiać to zajebujemy je, a Gejrondowi mówimy, że misja wykonana. Wow, ale przebiegły plan. Kurwa, a to ty, ty zajebany spijający końską spermę skurwielu, ty zajebany pizdochlaście, dlaczego się ukrywałeś, dlaczego nie dawałeś znaku życia, odpowiadaj kurwa. Tak to ja, zaraz ci odpowiem na te pytania, tylko wyłącz kurwa proszę budującą napięcie piosenkę Sad Strings. Eee tam chciałem klimacik utrzymać hehe, a teraz gadaj kurwa. No dobra, od czego by tutaj zacząć? Wcale się nie ukrywałem, tylko powróciłem do Białegostoku, aby przerobić plany zostania prezydentem tak, aby pasowały do mojego aktualnego celu. No dobra, a teraz jeśli mi nie podasz jakiegoś rozsądnego argumentu na mianowanie premierem Gomeza z rodziny Adamsów, to ci z dupy zrobię garaż. Argument jest prosty. Ze wszystkich ciał jakie trzymałem w piwnicy on nadawał się najbardziej. Jak chcesz mogę zaraz go odwołać i na jego miejsce wsadzić dajmy na to twojego starego Bin Ladena, ale nie wiem czy tak będzie lepiej. No chyba cię pokurwiło białasie, ale skoro potrzebowałeś kandydata to mogłeś brać mnie. Pomyśl trochę ty pojebany deklu, jeśli bym wziął ciebie to kto by latał dla mnie z questami? No właśnie, ale mniejsza. Buryzenku, jesteś tutaj ponieważ wezwałem cię, teraz przekażę ci kolejne zadanie. No to dawaj. Buryzenku, twoim następnym celem będzie zabić Gejronda. Co? Ja pierdolę, chyba cię pojebało. On nas ugościł, on jest sługa Gomeza, i on ma armię moherów na swoje rozkazy. Nic nie szkodzi, dam ci coś, dzięki czemu zrobisz to szybko tak, że nikt nie zauważy. Zaraz, zaraz, Buryzenku, chyba się na to nie zgodzisz. Panie kurwa popcorn, zrozum, on nie ma wyboru. Gejrond przeciwstawił się nowemu ładowi, dlatego musi umrzeć. Kurwa popcorn, nie rób niczego głupiego. Zenku, my zawsze rozkurwialiśmy tych złych, teraz sam zbliżasz się na ich drogę. Gejrond nie zginie, dopóki ja mam coś do powiedzenia. Kto nie jest z nami, jest przeciw nam. Nie martw się, Bury Zenku jest ogłuszony, a nie martwy. Ja go przeniosę w inne miejsce, a ty idź zabić Gejronda.